Przypon IQ D-rig, tak zwany sztywniak, przypon, który jest ze mną bardzo długo. Głównie używam go podczas łowienia z rzutu ze względu na jego właściwości antysplątaniowe. Naprawdę ten przypon bardzo rzadko się plącze. Oczywiście można go jeszcze używać podczas łowienia z wywózki modelem RC lub pontonem. Jest on naprawdę bardzo uniwersalny. W moim przypadku na pętli D najczęściej jako przynęta ląduje pojedyncza kulka tonąca 18 lub 20 mm. Ze względu na moją prostą taktykę, miejscówkę nęcę kobrą, więc do wody lecą pojedyncze kuleczki tonące 18 lub 20 i to właśnie one lądują na pętli D jako przynęta. W momencie, gdy łowię często mniejsze ryby, no to mogę sobie pozwolić na większy kaliber, czyli na tak zwany bałwanek, czyli kulkę tonącą oraz kulkę pływającą. Tak powinno się to prezentować na dnie. Do budowy tego zestawu jest użyty fluorokarbon i dzięki temu materiałowi przypon praktycznie jest niewidoczny na dnie. Może nie będę przedłużał, tylko przejdziemy do zbudowania, do zawiązania właśnie tego przyponu, czyli IQ D-Riga. Zapraszam. Do zawiązania D-Riga potrzebujemy fluorokarbon. Odwijamy sobie większą ilość materiału. Robimy taką pętelkę, takie oczko duże. Bierzemy haczyk. Mniej więcej tak to wygląda. Przytrzymujemy prawą ręką. Łapiemy tutaj za materiał i robimy 5 obrotów tutaj na trzonku. 2, 3, 4, 5. Tak to wygląda. Przytrzymujemy lewą ręką nasz węzeł pierwszy i nadmiar materiału ściągamy w kierunku szpuli do końca. Znowu wracamy, przekładamy haczyk do prawej dłoni i nadmiar ściągamy w lewą stronę. Całość możemy lekko już napiąć. I tak wygląda pierwszy węzeł. Teraz go musimy przesunąć w kierunku grota haczyka. Mniej więcej tak to wygląda. Lekko możemy ten węzeł zwilżyć na przykład śliną. I teraz trzeba tutaj naciągnąć cały ten węzeł. Ja do pomocy sobie tutaj wezmę kleszcze, a tutaj mocno złapię materiał i i mocno naciągnąć. Węzeł już się zacisnął. Tak wygląda zaciśnięty węzeł. Tu już nam wychodzi materiał, jego już nie da się teraz przesunąć, a ten nadmiar tutaj, ta końcóweczka jest nam już kompletnie niepotrzebna i ona jest do ucięcia. I już mamy pierwszy nasz węzeł. Teraz sobie możemy wyznaczyć większą odległość materiału. O, ja tutaj mam takie 35 cm mniej więcej. Na początek lepiej sobie dać więcej trochę tego materiału i nie ucinajcie w ten sposób na prost, tylko przytnijcie sobie ten materiał pod takim większym kątem. To Wam ułatwi, nie wiem jak to Wam pokazać, no po prostu materiał musi być ucięty mniej więcej tak jak, o, teraz lepiej widać, tak jak igła od strzykawki. Wtedy będzie Wam fajnie tutaj można wprowadzić jakieś mniejsze elementy zestawu. Teraz dajemy mały krętlik. Tutaj wsuwamy na materiał i ten krętlik sobie leci aż do naszego haczyka. W tym momencie bierzemy końcówkę materiału i przekładamy od tyłu haczyka przez oczko i będziemy zaraz formowali pętlę D, czyli to miejsce, gdzie krętlik się porusza z przynętą. Mniej więcej taka pętelka będzie wystarczająca. W tym momencie możemy sobie już tutaj przytrzymać tą pętlę i tutaj wiążemy węzeł bez węzła, taki klasyczny, i też 5 obrotów. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jest 5, jest 5. I wracamy od tyłu przez oczko haka. Możemy już to naciągnąć lekko. I już mamy wiązanie pętlę D. I znowu wracamy do początku naszego materiału. I tutaj rurka silikonowa do szybkiej wymiany przyponu. To jest ta rurka, która jest od strony bezpiecznego klipsu. Wsuwamy materiał No i teraz tu nam pozostaje od tej strony, tutaj gdzie mam właśnie tutaj, zrobić pętelkę, zawiązać węzeł i przypon skończony. Ale ja tutaj nie będę dawał, nie będę robił pętli, tylko wrzucę sobie, o, już mi tu została ostatnia sztuka, tulejkę zaciskową. Tulejka zaciskowa o tyle jest fajna, że zajmuje bardzo mało miejsca i bardzo dobrze trzyma, bardzo dobrze zastępuje węzeł. I teraz wybieramy sobie długość naszego przyponu. Ja bym sobie go troszeczkę, no to będzie taka optymalna długość przyponu. I tak to tutaj mniej więcej wygląda. I teraz zamiast wiązać, tutaj zaciskam tą tulejkę. Tulejka już jest zaciśnięta, a nadmiar materiału możemy sobie tutaj przyciąć i wsuwamy tutaj na tą tulejkę. Tutaj gumeczkę na tulejkę wsuwamy i tak wygląda skończony przypon. Teraz tutaj pozostaje nałożyć przynętę na ten krętlik i wyprostować przypon. Ja teraz ten przypon szybko wyprostuję nad parą. I teraz prostujemy przypon. Może to nie będzie idealnie wyglądało, bo jest para, ale właśnie nad taką parą najlepiej prostować nasz materiał. I teraz założymy jeszcze kulkę na ten krętlik. I nasz przypon jest już wyprostowany. Teraz uzbroimy go w kulkę.
Do montażu przyponu na tym krętliku używam bite flossa. Świetna sprawa i prosty montaż. Przez oczko w krętliku przekładamy bite floss i na ten materiał, na bite flossa zakładamy naszą przynętę. Pojedyncza kulka tonąca, tu akurat 18. Bite floss oczywiście możemy skrócić, nie musi być on taki długi. I tą końcówkę przytapiamy. I już nasz zestaw jest uzbrojony w pojedynczą tonącą kulkę. Gotowy do akcji. Zapiszcie sobie to wideo, żeby Wam nie zniknęło. Trzymajcie się, pozdro.